Leonardo da Vinci, geniusz renesansu, wynalazca, artysta, ale i autor tajemniczych proroctw. Jego zapiski pełne były wizji przyszłości, które do dziś budzą niepokój. Jedna z nich mówiła o czymś, co wydaje się niemożliwe. A jednak. Ludzie wychodzić będą z grobów, ale nie tak, jak myślicie. Nie jako duchy, nie jako umarli, lecz przemienieni w coś nowego. Skrzydła wyrastają z ich pleców, czarne jak noc. Ich oczy płoną czerwonym światłem, a ciała unoszą się nad ziemią. Nowe istoty, zrodzone z mroku i ciszy wieków. Najpierw było ich niewielu. Cień prześlizgiwał się po murach miast. Ludzie znikali bez śladu, wciągani w niebo, porwani przez coś, czego nie potrafili zobaczyć. A potem nadeszła noc, która zmieniła wszystko. Pięć wieków temu Leonardo zapisał te słowa: ludzie wychodzić będą z grobów, zmienieni w ptaki, i napadać będą innych ludzi. Czy to tylko renesansowa zagadka? A może ostrzeżenie? Jeśli tak, to czy mamy jeszcze czas, by się przygotować? Czy już jest za późno?